Witajcie! Przedstawiam wam nowe sezonowe wydarzenie Zimowa Kraina Czarów. Duch Świąt zawitał do Overwatch. Magiczny klimat, nowe przedmioty kosmetyczne, świąteczne mapy i nowa rozróba. To wszystko dzisiaj wam zaprezentuję. Zaczynamy! Oczywiście na początek nowe świąteczne skrzynki. Każdy na początek dostaje jedną i standardowo co poziom dostajemy kolejną. W każdej skrzynce jest gwarantowany co najmniej jeden przedmiot z zimowej krainy czarów. Przedmioty te można kupić, jednak są one trzykrotnie droższe od klasycznych elementów. Spieszcie się, bowiem wydarzenie jest dostępne do drugiego stycznia. Teraz tradycyjnie zaprezentuję nowe skórki. Siedmiu bohaterów otrzymało epickie skiny, a pięciu otrzymało legendarne. Siedmiu bohaterów otrzymało zwycięskie pozy. Każdy bohater dostał po dwa graffiti i po jednej kwestii. Jest jeszcze pięć graffiti dostępne dla wszystkich.
Nie obawiaj się, mam nad tobą pieczę.
Oj, nie trzeba było.
Podać ci prognozę pogody?
Wesołych świąt!
To dla ciebie.
Wesołych świąt!
Jestem twoim aniołem stróżem.
Ktoś musiał przełamać pierwsze lody.
Mam coś dla ciebie.
Jesteś na mojej liście niegrzecznych dzieci.
Teraz będę jeszcze szybsza.
Wiem, kto był niegrzeczny.
Zrobiłam coś dla ciebie.
Jak na zamówienie.
Nieziemsko.
Ja e, mam coś dla ciebie.
Za mateczkę Rosję!
Każdy płatek śniegu spada tam, gdzie jest mu pisane.
Wesołych świąt!
Gdzie się podział wasz duch świąt?
Stała czujność.
Dodano trzy nowe emotki, w tym jedna legendarna. I oczywiście dwie prezentacje zagrań. Czas na prezentację dwóch dobrze znanych nam map, zmienionych na potrzeby wydarzenia sezonowego, czyli Kings Row i Hanamura. Tym razem zróbmy troszeczkę inaczej. Usiądźcie wygodnie i zapraszam na wycieczkę bez mojego komentarza.
Czas na prezentację nowej zimowej rozróby. Jak sami widzicie, mamy otwarty salon gier. Tutaj to nie jest nowa rozróba, to są zwykli tajemniczy bohaterowie, dziejące się na tych dwóch odświeżonych mapach Kings Row i Hanamura. Tutaj mamy śnieżkową ofensywę Mei, nowa rozróba. Wejdziemy sobie i w trakcie gry będę omawiał, o co tutaj chodzi. Zaczynamy. Na początek śmieszkowy komentarz żołnierza siedemdziesiąt sześć.
Słuchajcie, znaleźliście się tu, bo jesteście najlepszymi, najsilniejszymi i najskuteczniejszymi żołnierzami.
No to są jakieś jaja. Śnieżkowa ofensywa Mei, czyli sześć Mei kontra sześć Mei.
Zachowajcie
Jak sami widzicie, mamy jeden nabój w magazynku, to jest kulka śnieżna i jak trafimy wrogą Mei, odpada. Yy, pokażę wam za momencik, jak się yy, tutaj przeładowuje. O, o. O! Uuu! To było niezłe, to było niezłe. Dobra, muszę teraz przeładować, czyli szukam kupek śniegu. Nie mogę się ruszyć, to trochę chwilę trwa. O, to trwa, ale mogę się rozglądać. Oj!
Zostało trzech wrogów.
Ty dupku. No dobra, czyli czekam. Jak umrzemy, to się... Yy... To było na farcie. To się nie odradzamy. Jest trzech na dwóch.
Dorwę.
I no, tu jest taki akurat trochę problem yy, z tą rozróbą.
To ich powinno powstrzymać.
Jak umrzemy, nawet na samym po-, najgorsze to jak na samym początku umrzemy, to musimy czekać. Yy, sześć na sześć, czyli to naprawdę czasami śmierć na samym początku, to musimy kawał czasu czekać i no to mi się troszkę nie podoba. Za dużo. sześć na sześć to jest za dużo. cztery na cztery, no jeszcze by było ok. No i niestety często jest tak, że ludzie wychodzą. Ludzie wychodzą, jak na początku umrą. Yy, no, ja to rozumiem, ja to w zupełności rozumiem. Yy, troszkę za wolno tutaj się, się, się dzieje. <laughs> Gdy powiedzmy, nie wiem, kulka śnieżna za-, yy, zabierała pół życia i mamy dostępne dwie w, w magazynie, to może trochę dynamiczniej to tutaj by było. Okej, dobra.
Nie dziś. Uuu, ale będzie.
Gdzie, gdzie są wszyscy? Gdzie?
Trzymajcie się.
Wow. Wow!
Ciekawe, czy uda wam się przeskoczyć to.
Zostało trzech wrogów.
Tam ktoś jest, tam ktoś jest.
Zostało dwóch wrogów.
Ej, no była. Śnieg mi się skończył.
Pozostał jeden wróg.
Ciekawe, czy uda wam się przeskoczyć to.
No, za bardzo tutaj nic nie zrobiłem.
To nie fair.
Hmm.
Cztery, trzy,
Dwa, jeden.
naprzód!
Mam coś dla was. Niech cię tylko znajdę.
Ta, ta, ta.
Patrzcie na to! Zablokowana! Przygotujcie się na serię śnieżek. Przeładowuję.
A, jest. O, i mam gotową super zdolność. Uaktywujemy ją sobie.
Przygotujcie się na serię śnieżek.
I możemy strzelać. Takie, gdzie to się, gdzie to się?
Gotowi od...
Woo! Nice. Nie powiedziałem wam o super zdolności właśnie, jak ją sobie aktywujemy. Na kilka sekund mamy nielimitowaną ilość śnieżek. Dzięki temu wygraliśmy. <laughs> Fajnie. Play of the game. Jako TeKo. Jako Mei. <laughs> Tutaj jeden leży. Ale ładnie. No. Ale powiem wam tak. Yy, rozruba yy, halloweenowa moim zdaniem dużo lepsza. To jest no niestety no, nudniejsze, wolne przede wszystkim. Jak umrzemy, to, to już w ogóle yy, masakra, no, musimy czekać, aż, aż ta runda się skończy, a ona się czasami wlecze długo. No to akurat było szybko, trzy minutki, ale czasami to trwa dużo dłużej, ale tak czy siak, no kurczę, jednak jest coś innego. Tak czy siak gra się sympatycznie, no po prostu ta Halloweenowa jest lepsza. Nie znaczy, że to jest złe, tylko czasami faktycznie e, no ciągnie się to. E, nie jest w ogóle to aż tak emocjonujące jak Overwatch, e, cała tutaj ta gra. Ale no, będę grał, będę grał częściej, zwłaszcza że chcę sobie pomontować jakieś tutaj e, najciekawsze momenty. Na koniec kilka słów ode mnie. Za każdym razem, jak pojawia się nowe sezonowe wydarzenie, myślę sobie, że Blizzard znowu dodał coś jeszcze lepszego. Letnie igrzyska były ok. Halloweenowa groza dużo bardziej mi się podobała. A teraz zimowa kraina czarów. Jeszcze lepiej. Ten przyjemny klimat. Wszystko jest takie przyjazne. Piękne skórki, te zwycięskie pozy. No, jedynie ta rozruba. Halloweenowa była jednak dużo lepsza. Ale tak czy siak, sami widzicie, w Overwatch ciągle coś się dzieje. I już nie mogę się doczekać nowego sezonowego wydarzenia. Może walentynki? Dzisiaj to by było na tyle. Życzę wam wesołych świąt i oczywiście zbliżają się kolejne filmiki z zimowej krainy czarów. Trzymajcie się!